Kilka miesięcy temu chyba nikt z nas nie spodziewał się, że wirus, który tak pustoszeje świat, zrobi to z nami, co w tej chwili się dzieje, czyli zmusi nas do pozostawania w domach i dbania bardziej o siebie. Czy jest jakaś, Pani zdaniem, szansa na to, żebyśmy dzisiaj zatrzymali wirusa COVID-19?
Wszyscy mamy taką nadzieję, dlatego wprowadza się we wszystkich krajach kolejne obostrzenia, zmienia się zasady postępowania i mamy nadzieję, że wszyscy mają nadzieję, że stosowanie się do tych zaleceń, czyli przestrzeganie dystansu społecznego, noszenie maseczek, stosowanie się do zaleceń tych, które są zalecane nam odgórnie, że to pomoże nam przynajmniej zatrzymać, opanować tą sytuację. Natomiast czy to będzie skuteczne, tego tak naprawdę nie wiemy. Stosować się do tego trzeba, bo nie mamy lepszego pomysłu, jak sobie z tym poradzić. A czy to będzie skuteczne, okaże się za jakiś czas.
A co takiego jest strasznego w tym wirusie, że nie potrafimy sobie z nim dzisiaj poradzić?
Myślę, że na początku były problemy diagnostyczne, bo zanim powstały pierwsze testy, to musiał upłynąć jakiś czas. Po drugie, o ile w ogóle wirusy z grupy koronawirusów są znane dawno, ale te poprzednie powodowały takie łagodne infekcje górnych dróg oddechowych, takie jesienne przeziębienia. O tyle ten jest dużo bardziej agresywny i powoduje bardziej, znaczy gorsze objawy, bardziej niebezpieczne. Dużo ludzi, jak wiemy z doniesień, jednak musi być hospitalizowanych. Część pacjentów w ciężkich stanach musi być na respiratorach i to też powoduje, że no, systemy zdrowia we wszystkich krajach jakby zatykają się, mówiąc brzydko, ponieważ zaczyna brakować łóżek, zaczyna brakować respiratorów. No i następny problem, który jest, no to, że się zakażają pracownicy służby zdrowia i za chwilę może być tak, że nie będzie to tych pacjentów leczyć. Wiadomo też, że mamy nosicieli, którzy sami nie chorują, natomiast zakażają innych. No i tutaj osoby z grup ryzyka no, są najbardziej narażone. Wiemy, wydaje się, że tymi osobami są głównie osoby starsze, że dzieci chorują mniej, tak to przynajmniej wygląda statystycznie. No niemniej no już widać po naszym szpitalu, że no mamy już zajęty oddział zakaźny, mamy zajęte pół oddziału płucnego, mamy pojedynczych pacjentów na innych oddziałach, są problemy z przekazaniem ich do szpitali wyższego rzędu, więc tu chodzi o to, że po prostu jeżeli tych zakażeń będzie dużo, dużo więcej, no to będziemy mieli problemy No, organizacyjnie nie będziemy w stanie pomóc wszystkim pacjentom.
A czy możemy dzisiaj powiedzieć, że ten wirus bardziej różni się od tego wirusa grypy, który jest nam już chyba dosyć dobrze znany i on powoduje gorsze straty w naszym organizmie, nawet jeżeli uda nam się wyzdrowieć?
Z doniesień prasowych tak wynika, natomiast na razie mam wrażenie, że jest duży szum informacyjny wokół tego wirusa. Pojawia się dużo prac, dużo doniesień, dużo informacji. Natomiast no, musi upłynąć pewno jakiś czas, zanim to wszystko, znaczy naukowcy zbiorą to wszystko razem i wyciągną z tego jakieś jedne uogólnione wnioski, bo chyba na razie to jest za wcześnie na jakieś takie większe uogólnienia. Wirusa grypy znamy w zasadzie od zawsze, natomiast ten jest znany od roku, więc no, trzeba na to trochę czasu. Wszyscy liczą na to, że pojawi się szczepionka i szczepionka na pewno rozwiązałaby problem, natomiast kiedy ona się pojawi, czy się w ogóle pojawi, jaka będzie jej skuteczność, to tego też nie wiemy.
Czyli w tym momencie jedyną szansą na zabezpieczenie się przed tym wirusem dla nas jest dbanie o siebie po prostu.
Tak, jest dbanie o siebie, wysypianie się, niestresowanie się, prowadzenie tak zwanego zdrowego trybu życia, czyli w miarę możliwości ruch na świeżym powietrzu, do jakichś, no, generalnie dbanie o swoją odporność, nawet takimi domowymi sposobami, to też nigdy nie zaszkodzi. No i musimy jakoś przeczekać, może będzie lepiej.
A co pani by powiedziała wszystkim tym osobom, które mają za nic nakazy sanitarne związane chociażby z noszeniem, obowiązkowym noszeniem maseczek?
No ja bym zaprosiła na oddziały, na których leżą pacjenci z koronawirusem, żeby zobaczyli, jak to wygląda. I ewentualnie nawet do szpitala zobaczyć, jaka jest atmosfera pracy w szpitalu. Także no to nie jest tak, że to jest nieprawdą i że to jest obojętne. Oczywiście na szczęście wszyscy nie zachorujemy i wszyscy nie będziemy tak ciężko chorzy, ale część z nas tak.